Pierwsze wrażenie. Nie. Pierwsze wrażenie na zapach od French Avenue Vulcan Feu. Witam serdecznie, mam na imię Marcin, a to jest kanał Escento. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to dajcie plusa, a teraz do rzeczy. Tak, wiem, że nie czyta się tego Feu, natomiast bardzo mnie to bawi i będę mówił Feu. Jakby wiecie, o co chodzi. Przyjechały do mnie, mój operator jest fanem zapachów z mango, jestem zmuszony kupować zapachy z mango. Także otwieramy. Nie wąchałem jeszcze tego. Rzadko robię takie materiały. Wężowa skórka. Tak się prezentuje flakon. Całkiem ładny. Całkiem, całkiem. Atomizer check. No tak. No to będziemy gadać i wąchać. Mocna sprawa. O! Dla tych, co nie wiedzą, generalnie Vulcan Feu to perfumy utrzymane w klimatach God of Fire i takie perfumy już na escento są i takie perfumy pewnie wielu z Was kojarzy, na przykład Mango Bliss jest utrzymany w tych klimatach, Sceptre Malachite od Maisona Alhambry, czy na przykład Alexandria Fire of God i zaraz sobie to sprawdzimy, jak to wygląda w porównaniu, a Alexandria jest tak blisko oryginału, że tak naprawdę mogę sobie ocenić, jak blisko będzie Vulcan Feu, porównując do Aleksandrii. Ale najpierw bardzo mocne perfumy. Chyba najmocniejsze z tych wszystkich. To jest ekstrakt? Nie, to jest woda perfumowana. Bardzo soczyste mango. Przepraszam Was najmocniej, na razie nie będę mówił nic sensownego. Zapoznaję się z zapachem. Teraz wącham Aleksandrię, teraz wącham Feu. Pierwsze takie przemyślenia na temat zapachu. Bardzo mango, bardzo mocno, bardzo cytrus w tym mango. Na pewno są to perfumy letnie, no to już wiemy z profilu zapachowego. Jakość składników jest nieprawdopodobna. To da się mocno wyczuć. Jak to mówiłem w niektórych materiałach, o niektórych perfumach, jakość składników nisza. Tutaj się nie ma do czego przyczepić. To mango jest bardzo realistyczne, bardzo soczyste. Tak, no jestem na tak. Zapytam po materiale operatora, jak on to wszystko widzi. Chłop zna się na mango. Piszcie, co wy uważacie. Prawdopodobnie wrócę z jakimś szerszym materiałem na temat tych perfum. W kwestii hitu na lato, chyba najfajniejszy, było bardzo dużo takich głosów. Gdzieś tam też za oceanem to już lata jest mocno hypowany i występuje u influencerów perfumowych, jeżeli tak to mogę określić. Występuje w jakichś takich zestawieniach szerszych perfum top na lato czy top inspiracji. Oczywiście taką swoją ocenę wystawię potem, nie można tego robić po pierwszym użyciu, ale uważam, że potencjał jest. Jeżeli macie, to dzielcie się uwagami swoimi, jak to u Was wygląda. Cóż, na dzisiaj tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia. Cześć.